Hej, witam wszystkich na moim kanale. Te dzisiaj jesteśmy w jakiej grze?
E, to znaczy, gra będzie w opisie, ale tu po, gra polega na tym, że tu są takie wyspy i trzeba na nich przetrwać. Są różne, e, jak widzicie, jakieś klatki tu są, U F O jakieś tam lata.
No i trzeba po prostu przetrwać, bo tutaj będzie woda, więc my...
Tak, e, i nie wolno też do tej wody wchodzić w ogóle.
No to wejdziemy na następną rundę.
Mm, tak, ale to widzisz, już prawie nikogo nie ma, więc za chwilę będziemy rundkę. A więc wracamy do was, jak już będzie rundka. Pa, pa.
Pa.
No, pana za chwilę.
Dobra, to teraz rundka się zacznie.
Tak.
Um, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jesteśmy...
Ej, chodź tu, chodź tu. Dwa, jeden.
Czekaj, o nie, co?
Czekaj, za chwilę nas przed... O, już.
Uuu.
Dobra, my niby tak śpimy, bo ja już tam grałam w tą gierkę, ale Dominik jeszcze chyba nie.
Możemy zejść z tego?
O, nie, no teraz tak. Szybko! Trzy, dwa, jeden. Dobra, jesteś na wyspie. O, oby nie na mnie, oby nie na mnie.
O nie! On już, on już zginął od razu.
<laughs> No więc współczuję.
O nie, nie!
Mam miecz! O, co to? Co to jest?
O, kamień!
Co to jest?
Nie, nie, nie! Ja mam wulkan!
A ja mam miecz, ja mogę kogoś zabić.
Uciekam.
Ja idę do kogoś.
Idę do następnego. A nie, bo on przeżył ostatnio.
Ludzie, nie bójcie się.
Nie.
Zabijam ludzi.
Nie, nie!
O nie, Fortnite zginął. A więc, czekaj, to ja, ja na pewno też zaraz zginę. To czekaj.
No to ja czekam na ciebie.
No to wróć do widzów później, nie? Jak y, ja już przejdę, bo...
A ja opowiem widzów te, a widzom teraz o tej grze.
O nie, ten...
Czekaj. <laughs> Dobra, to ty teraz się wyciszę cię.
O Jezu. Ej, czemu, czemu mnie zabiło?
Teraz cię wyciszę, a ja teraz będę gadać z widzem o tym, okej?
No dobra.
To pa!
Ale ja, ja ten, czekaj, czekaj, nie wyciszę jeszcze.
Ej, ty, ty jesteś ty, patrz na pierwszym miejscu.
Y... Serio?
Tańczysz.
Oh yeah!
Dobra, to ja teraz... Y...
Ej, poczekaj, czemu mnie wyciszasz, jak ja już ten, jak ja już w ogóle nie gram w to?
A, no to dobra.
To czekaj, wróć w ogóle do widzów, jak będzie znowu ta rundka, bo po co oni mają patrzeć, jak ktoś inny gra?
Ale może wam pokażemy, jak to wygląda z góry.
No ale jejku, niech zobaczą jak ten, jak my będziemy grali, nie? To trochę bez sensu, nie? Moim zdaniem. Co?
No dobra, to kiedy wreszcie będzie nasza kolej, no? Hmm.
Ja tu czekam.
Tańczymy, tańczymy.
Haha, jestem lepsza od ciebie.
Tańczymy, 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 tańczymy.
Basic dance, co? No, no.
Um. O, ktoś tam jeszcze jest. O, ktoś ma wulkana, ktoś nie, ktoś ma lawę.
Wow.
Ja, teraz będzie nasza... Nie, on jeszcze przeżył.
A, już nie żyje.
O, no to teraz będzie nasza kolej.
Jeszcze ten w U F O jest.
To chyba my następni będziemy...
Trzy.
Nie? O, on jeszcze tam jest. O.
Uuu, już po nim.
Mm.
Ale dziwny odgłos.
Zabił go. No wiem, dziwny. Nie szeleść tak, bo oni będą nam pisać.
Kto to jest? E, dobra, ananasy.
Co?
O, jestem na...
Slime? Dom?
Jakim miejscu byłem?
Ja jestem na mi...
Ja w trzydziestej piątej sekundzie.
Ha, jestem na większym.
trzydzieści pięć sekund przetrwałem.
O kurde, i mnie już tu nie ma w ogóle na tym podium. Kurczaki. <laughs> O Jezu, dlaczego ja to, dlaczego ja to powiedziałam, kurczaki?
A ja za chwilę już będę... O, ja tak, jesteśmy... Gdzie mam właśnie wejść? No ja nie chcę na pewno, ja na pewno nie chcę tam, gdzie jestem tutaj teraz.
Ja też nie chcę, ale...
Może pójdę do Deniska Roblox.
Nie, ja już nie zdążę.
Ja też nie zdążę. Zostanę tutaj z tym.
O nie, patrz, kto obok mnie jest. Nie możemy wam tego pokazać, bo YouTube to <laughs> po prostu usunie.
O-o. O tak! Tak, ja przetrwam!
O kurde, za zabiło wyspę, na którą chciałam iść.
Jej!
Naprawdę, ja, ja chciałam na nią iść.
A patrz, mogłem zostać na tamtej, bo nie zabiła tamtej.
Biegnę, biegnę, biegnę. Idę tu. <gasps> Nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Pyk. Jest, zdążyłam.
Udało mi się. W od ostatniej sekundzie.
Ale ten, ale po prostu, no właśnie ja też, tak.
O, złoto!
Jak już skoczył, jak już skoczył.
A nie, to ona ma złoto. O nie, wulkan!
Och, ty. Dobra, ja dalej, ja jeszcze przetrwałam.
Znowu przegrałem.
Ty się chyba musisz... Ej, masz, ej, masz one free token!
Tak.
Dołącz, szybko. Nie, lepiej już nic. Trzy. O.
To to w ogóle nic mi pomogło.
Oh no.
Hmm. Nie, ale ja nawet nie wiedziałem, że już było.
Nie. Ej, czemu mnie zabiło?
Ja nawet nie wiedziałem, że było te trzydzieści trzy sekundy. Już się zaczęły.
No, ja wiedziałam akurat. Ja powiedziałam ci, żebyś czekał, ale chyba ci powiedziałam. Zobaczę na filmiku.
Woda. Ja sobie, a ja sobie tylko popłynę.
Ej, już nikt nie żyje. Dlaczego jeszcze jest rundka?
Ale ja, ja sobie tutaj popływam.
Przecież już nikt nie żyje. A nie, żyją tam faktycznie, nie widziałam. Gdzie ty pływasz?
A, tu jest płytko. Nawet nie da się pływać.
Co? Uch.
Jakaś muzy na dworze.
No fajne.
Muza, muza.
Ale nie może, nie, chyba tego nie słyszycie na bank.
Okej.
Top
Shorm, hej Shorm. Jak się masz, Shorm? On jest klasykalny, klasy...
Bo to zagadasz z jakimś szornym?
On jest w... O, wyszedł z gry, ale on się na...
<laughs>
On miał jakiś klasyczny strój. Tak za...
Aha.
dla nobka.
Nie gadaj tak, bo będą nas hejtować, że nazywamy kogoś nobem.
Ale on jest tylko klasyczny, ma klasyczny stu... strój.
No ale wiesz.
Ale możesz już nie tym mówić.
Widzowie tacy są. Co?
O, możesz już o tym nie mówić.
Dobrze, jejku. Ojej.
O, ananas, to jest ananas.
Wow, nie widziałeś ananasa!
Jej, mam ananas. E, apas.
Ojej. Apas?
<laughs> To się nazywa apas.
Apas?
Apas.
Apas. To się nazywa apas, a nie apas.
I niektóry, niektórych wysp już nie ma w ogóle.
No, wow, bo może okto... Jak on tam wpadł?
Co?
Ktoś wpadł na...
E, co? On po tym chodzi.
On jest jakimś hakerem. A, po...
Ale <laughs> Co?
A i on wszedł na wyspę, na której była...
Ale jak on to robi?
A kto...
Patrz, widzicie to wszyscy?
Nie wiem. On jest jakiś haker.
Widzicie to wszyscy?
Ale on przy mnie zszedł na dół. Jak on, jak on zszedł?
Hmm.
Czekaj, on tutaj, on obok mnie był.
A on, domowa wyspa chyba będzie przeklęta za chwilę.
A ja chcę wyjść. Nie chcę tak jak on. Faktycznie fajna muzyczka.
Um, a jakaś nowa wyspa tam się zrobiła w środku.
Nie, nie widziałam. Nie, to jest niemożliwe.
Jakaś niebieska.
A, bo lód tam jest, wiesz?
Mhm, i jeszcze te wyspy się spawnowały od nowa.
Gdzie ty w ogóle jesteś? Aha, tam.
O, też ci widzę. Eee, tak.
Serio mnie widzisz? A ja się, ja się na twoim ekranie... A, widzę się, dobra.
Mm, kiedy się ta runda, rundka skończy? My już chcemy grać.
Nie wiem. Dobra, wracamy jednak do was, jak będzie rundka, bo myślałam, że to będzie trochę krócej.
No to wracamy, kiedy będzie rundka. Pa.
No papa. Ej, Arbat!
Wreszcie, ej, widzowie, drodzy widzowie, jesteśmy teraz, no ale jest, jesteśmy teraz, <laughs> a patrz, kto jest obok Arpat.
Arbat, Abada, da, da, jest na trzecim, nie, czwartym miejscu. A i wiesz, że ty tego nie nagrywasz?
Nagrywam.
Nie. A, przepraszam widzowie, sorry, że tak się odezwałam.
Tak. O, dobra, musimy to wygrać teraz wszyscy. Yy,
No nie wszyscy raczej. Ej, ja się... Serio, oni mi zawsze dają takie wyspy na samej krawędzi, które zawsze nie przetrwają.
czekaj, czekaj. Tak, dostałem miecz, ale mam...
Nie zabijaj mnie!
Tak, udało mi się.
Nie, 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 nie! Nie, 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 nie zabijaj mnie nawet! Nie myśl o...
Ona ucieka ode mnie.
Nie myśl o tym.
Polia, nie uciekaj, bo nie przeżyjesz. Polia.
Polina.
O nie, battle prawie. Nie,
Ej, tu są trzy takie same ten. Trzy takie same gostki ten.
nie mogłem użyć. O tak, przeżyłem, przeżyłem znowu.
Na tej samej. Ja też przeżyłem. Ja mam lód!
No i drugi raz.
Ja mam... Darłam nic.
U, udało nam się. Tak, czy mi się udało?
O nie!
Czy mi się...
Zabiło mnie.
Tak, dostałem miecz znowu.
Zabiło mnie.
A ja znowu dostałem miecz.
O kurde.
Odsuniesz telefon, proszę.
Co? Czemu?
To za blisko jest, nie mam tutaj rękę. Udało mi się znowu.
Ojej. Hmm.
Idę na lód. Albo nie. Zabiję kogoś. Nie, nie uda mi się już.
Nie mam robuxów już.
Ja jeszcze w ogóle nie miałam tej przeszkody na mojej wyspie.
Ja już nie mam robuxów w ogóle.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Tak, nie dostałem żadnej przeszkody. A Polia obok mnie jest znowu.
A my jesteśmy na YouTubie niestety takimi nopkami, że w ogóle my się musimy prosić o pięć łapek albo jeszcze mniej. Myślę, że to się kiedyś zmieni.
Czy uda mi się? Nie, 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 nie. Uff, ale mi się udało.
Myślisz, że...
Ale nie, sta, nie, nie stój na środku, bo coś wyskoczy i...
No wiem.
O, jest!
A ty myślisz, że to się kiedyś zmieni?
A, jeszcze woda jest.
Ej, ty słyszysz w ogóle?
No. On, on ten, który chodzi po wodzie dalej jest.
To myślisz czy nie?
No myślę, czekaj, daj mi to skończyć dla widzów.
Ojejciu.
No jestem na kolejnej wyspie.
No rozumiem, że dla widzów okej, ale...
Znowu stoi na środku. Arbat stoi na środku. O, tak! Nic nas nie dopadnęło.
O, widzę Apanasa, czy jak to było? Apa, o. Apa.
Apa.
Widzę apę.
Nie!
<laughs> Ale ja tak, ja tak śmiesznie choćby zatańczyłam.
No. Dobra, ja muszę to dokończyć wszyscy. Czy myślicie, że to mi się...
Ui, mam apę!
Nie! Coś mi się zlagowało, patrz, to, to się stało zanim ten.
Co nie? O.
O, o, tak, jestem na dobrej wyspie!
Jak? Ile ja mam apów?
Znowu jestem na dobrej wyspie.
<laughs> A to się... A faktycznie to się nazywa apa.
Apa, apa. Ja jestem na dobrej wyspie. Szybko idę do Antoksa! Już nie zdążę na inną wyspę.
Do aparopsa.
Antoksa on się nazywa. Antoxa. Trzy, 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 trzy. U, uda mi się, uda mi się. Dlaczego biegasz dookoła wyspy? Coś znowu na ciebie wyskoczy? Tak, dostaliśmy miecze! A! Nie, zabije mnie! Nie, zabił mnie!
O.
Ale nie, bo oba dostaliśmy miecze, byliśmy na tej samej wyspie.
O, Arba, siema Arba. Arbat.
Czy zobaczymy później, na jakim miejscu byłem? To chyba ostatnia rundka będzie, co? Na tym filmiku.
Mm, dobrze.
Musimy szybko zobaczyć, e, jakie miejsca mamy. O, czekaj, tutaj piszę. A nie, bo jeszcze się... O. Czekaj, to poczekamy, aż ta rundka się jeszcze skończy. Hmm. To ciekawy... Czekaj. Trzy, dwa, jeden. Może? Może ktoś zakończyć tą rundkę? My chcemy, żeby zakończyć tą rundkę. To dobra, to chyba to będzie już koniec filmiku. Ym,
Czekaj, czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, ja chcę z tobą outline. Apa!
a w opisie y, napiszemy... O, teraz są. Więc w jakim miejscu? U, no to dobre mamy miejsce.
Ho, ej, czekaj, chodź się pożegnaj.
Ostatnie miejsce, przepraszam.
Pożegnaj się z widzami.
Przepraszam, Milla, masz ostatnie miejsce.
E, fajnie. <laughs> Ej, no chodź się tu ze mną.
To do widzenia, znaczy do widzenia.
Nie chodź tak, chodź się ze mną pożegnać.
Hej, no to pa. Y, proszę...
Ups.
O nie.
Dobra, na wyspie się pożegnamy. Czekaj, idę do ciebie.
Proszę, subs- proszę subskrybować do tego kanału i też skoczyć na kanał.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Mila Gamer.
Tak, Milla Gamer It.
A, i się zabiłam w wodzie. <laughs> Dobra.
Do widzenia.
No to papatki, żegnatki.
Pa, pa. Pa!